Czy systemy mają sens w samochodach nowoczesnych? Wszystkie systemy bezpieczeństwa są włączone i będę starał się wyprowadzić samochód z równowagi. Operuję gazem i kierownicą. No i w delikatny uślizg auto wchodzi. Więc nie wiem do końca, czy to ma sens. Teraz A B S, bo skrzyżowanie równorzędne. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. Jedziemy dalej. Pełen gaz. Systemy działają. No całkiem, całkiem. No dobrze, to teraz zobaczmy, jak to będzie wyglądało z systemami wyłączonymi. Dynamika. Jazda na torze. A, trzeba na parking włączyć, zapomniałem. Teraz jazda na torze, jazda na torze. Dobra, lecimy. <clears throat> Oj, od początku się ustawia bokiem. Tylko że samochód się mnie słucha i robi dokładnie to, co ja chcę. Oczywiście kierowca musi wiedzieć, czego chce i musi umieć wyegzekwować to od swojego własnego samochodu. Na przykład polecieć sobie kontrolowanym uślizgiem. Więc sam nie wiem, czy te systemy to dobry pomysł, czy zły. Bardzo jestem ciekaw waszego zdania. Natomiast moja koncepcja jest taka, <clears throat> że jeśli już te systemy nam montują i nie mamy na to wpływu, to powinna być możliwość wyłączenia systemów, aby mieć kontrolę nad samochodem, jeśli ktoś oczywiście potrafi kontrolować na przykład coś takiego, co teraz pokazałem.